Witam oglądających i zapraszam na pierwszy film w tym miesiącu pod tytułem Rynek Łomża, ulica Kolejowa. W jakiej cenie te kaczki?
Po sześć dyszek.
Po sześć dyszek.
Po kolei wszystko po sześć dyszek.
Aha. Wszystko, tak? I a te tutaj też?
Po trzy, no trochę za małe.
Po trzy. <laughs> A te tutaj?
Po piętnaście.
Po piętnaście. Króle?
Po sto pięćdziesiąt.
Po sto pięćdziesiąt. I orzechy?
Różnie. Na kogo popatrzy. Po dwie dychy, po piętnaście, po siedem.
Aha. Aha.
To ile da?
To ile da. A jajeczka?
Po czterdzieści groszy.
Sztuka. Po czterdzieści groszy. No i dobrze, idziemy dalej.
Nie, ale to to wrzucisz i chuj, i chla, i chuj.
W jakiej cenie te?
Co?
Ten pas, tak?
Sześć dych.
Cztery dychy. A ten obok?
Dlatego stówkę.
To jakie? Omskie, tak?
Nie, to są rostowskie, kaczuny inaczej.
Rostowskie.
A tam rostowskie. Omskie są białe na koronach.
A.
Tutaj wyżej znów łabędzie.
Tutaj.
No jak się nie zna, to gdzieś tam się słyszało i się nie pamięta dobrze.
Nie, no tak, no raz i już, no, wiesz, wszystkie, wszystkie chować, to też trzeba mieć gdzie.
Dobry panom.
No witam, witam.
Dobry.
Uważaj, ci przyjedzie.
Okej, uważaj.
Tyle czasu już oni tam mają koguty?
To są z maj, czerwiec, to tylko z tego pierwszego lęgu.
Już widać, że to. Mm.
No, wszystko, no, widać.
Może numer telefonu? Powtórzymy.
pięćset dziesięć trzy cztery siedem sześć dziewięć osiem.
A jaka cena tych na dole?
O dziewięć dych.
Porządku. No, a w jakiej cenie to ważą?
Żant, y, diamenty jest para, sto osiemdziesiąt złotych i złoty z dziewięć dych.
Dymeczkę bym przemienił na samczyka, jakby ktoś miał.
Nie. To może jakiś numer kontaktowy podamy.
Nie, dobra, to tam. Na rynku najlepiej.
Na rynku najlepiej.
Ja tam numerów nie podaję.
A.
Chyba że jakaś ładna dziewczyna, to wtedy mogę podać. No.
A może się trafi na coś, nie wiadomo kto to ogląda.
Bo jeszcze dwa samce mi potrzebne. A jak ona zostanie, to trzy.
Aha.
<laughs>
Coś, coś podobnego jak ona, tak?
Do. No, a to najlepiej.
Zamiana na samca.
Zawsze przyjść, zobaczyć można, jak podoba się.
No tak, można zamienić. Może ktoś ma akurat y, kilka samców.
Oczywiście. Nie, no mówię, czasami tak jest.
Różnie, różnie to bywa, tak.
No ja mam, ja mam z nią teraz trzy samice liśne, nie? Bo tu samczyka dokupiłem, nie?
Mhm.
Jednego, bo było cztery.
A jaka cena takiego samczyka?
No dwie stówki, nie?
Aha.
No na pewno też gdzieś w tych granicach.
No tam powiedzmy, no. Jak ktoś by chciał, to do dogadania, nie?
No tak, no tak.
To cenę się podaje, a ktoś, ktoś mówi od siebie, tak? Co by chciał dać. I wtedy można gdzieś się spotkać.
No tak, no tak. Dobra. Ja.
Czy Robert jak chce, to i też od nie.
Jak lepiej na tym, chyba lepiej tutaj na tym rynku.
No dziś trochę sprzedałem jedenaście.
No.
Tego wyświanca mu dam czerwonego, niech zabiorę.
Więcej sprzedałeś, trzynaście.
No ale to pieniążki poszły na coś innego, nie?
No ile póki jest tam coś jest.
Ma to mam i ładnie, kurwa.
W jakiej cenie te jaśniaki?
Ja, ja Zależy która.
Żałobniki? O tak średnio.
Jedna para stuwa, druga siedemdziesiąt i samica osiemdziesiąt.
Aha, tak to się ma. No i już. A ta para?
A ta para sześć dych.
Sześć. Numer telefonu może chce pan udostępnić?
Nie.
Nie. Okej.
Telefonu się nie jest.
Okej, dziękuję. Idę dalej. A ile taki samczyk w ogóle?
Ja za nią dałem y, dwie i pół stówki. Jego, to jest samczyk, nie?
Mhm.
No zobacz. Łapcie w miarę.
No, no.
Ogonek tak odcięty dobrze też, nie? Z tego roku gołąbek. Ma być samczyk, nie?
Rób dobrze zdjęcie. Co to? Dać mnie to ci...
Ty, Jarku, jest y, człowiek y, od winerki, mówi, że trzy dychy daje.
Ten co był.
A nie, dobra, spoko. A za ile to maksimum minimalnie oddać? Winerkę, winerkę, chodzi o winerkę, tak? Dobra. Dobra, dobra, dobra. Mówi, że najmniej trzydzieści pięć.
Powiedz, że ja mam tylko trzydzieści.
No, ale ja, ja nie dołożę, sorry. Tu masz te, y, po pięć dych masz te czarne, nie?
Czarna, no.
To jest samiec, samica, nie?
Trzymaj, weźmij.
A tego, a y, lentak pięćdziesiąt? Tutaj piętnaście? czterdzieści? Yy, deresz chyba trzydzieści czy trzydzieści, nie? I ten, jak to się nazywa, i boczaty też chyba trzydzieści.
A ty szariki ile?
Dzięki.
Po pięćdziesiąt.
No,
To jest samczyk i samiczka.
No tak, ale tak to plugawo chce pięćdziesiąt, to nie wiesz, ciekawe co to będzie, kurwa.
To mogę zapytać jeszcze, nie?
A nie, to pięćdziesiąt zamawia, to tam jest dychę, to jest to nie tylko.
No, ja to tylko...
A jeszcze ciekawe co to jest, żeby tam samica ma pewna, to chuj wie co to jest.
To wygląda na samiczkę.
No wygląda, ja mam samca młodego, kurwa, też.
To on, on y, tu nie patrzeć, bo to jeszcze nie przepierzało. Nabierze dopiero koloru, nie?
No.
Yy, dokładnie, no.
Dopiero jak spierzeje.
Też nie złapało koloru, bo jeszcze zobacz, na końcówce tych, tych piór jest e, lenta, na jednym jest, na drugim nie ma, nie, jeszcze piór nie zgubił nawet.
Hmm.
Ja miałem tutaj dzisiaj też szariczkę, ale poszła, nie? Żółtą.
Swifty mają różne kolory.
A.
Wszystko to czyste Swifty.
Hmm. I jaka to cena?
Brać, kupować?
Zależy od sztuki, od dwudziestu złotych w górę.
A co interesuje?
A.
Myślę, że będzie samiczka, ale
Numer telefonu może chce pan udostępnić?
Wiesz co, kto będzie chciał, to mnie na O L X znajdzie, bo tylko ja wystawiam, więc jest
to jeszcze nie przepierzało, nie?
Aha, aha.
numer jak coś.
Tak jest.
Jeszcze nic nie rzucało.
Stało z tym takim ogonem, nie?
No, no, no.
Przyleciała do mnie druga. Ale ty wiesz, co on robi? Moje wysoko
O, to takie miejsce. W jakiej cenie u pana te jaśniaki? Po cztery dychy. A króle?
Po sto pięćdziesiąt.
Po sto pięćdziesiąt. Dziękuję. A u pana w jakiej cenie króle?
sto dwadzieścia.
sto dwadzieścia.
Tamtych jak nie będzie dusił, to powinny zaginąć z konarzyc.
Nie, to młody.
Co?
Młody.
A ta parka?
pięćdziesiąt złotych.
pięćdziesiąt złotych.
Najbliżej ta żoryrka, bo on się dostał.
No to Pakistanie to samicę chciał, bo u mnie.
Nie, to u mnie dwie pary młode. Dwie, dwie pary młode.
A.
A stare zostały, bo stare mają młode na parze. I ja z tego względu moje całe.
Jaka cena tej czerwonej parki, czy to siedem złotych?
Siedem dni.
A co to w ogóle się?
Whisky saksońska.
A, a numer telefonu może chce pan udostępnić? Niekoniecznie. O.
Cześć, bo, bo zmarł. Zaraz
Aha. No trochę chłodno dzisiaj tak. Może nie, może nie aż tak zimno, ale trochę chłodno. Jak stać, jak stać w miejscu.
Chłodno jest. Ja tak lekko się ubrałem.
A, no to faktycznie, to tak trochę. No z wieczora było, biało się zrobiło. Na samochodzie patrzę, krople, ale teraz pewnie tu pana, czy też nie.
Ten mój.
I jaka to cena jego?
Za osiem dych go sprzedał.
No.
No śliczne są tak jak słonko świeci.
A, to wtedy to się.
Mie- tak się mienią. Piękne są. Miałem dwie kurki też. Dwa koguty i dwie kurki sprzedałem.
Hmm. Aha, tu, tu.
A nie, nie, dwie kurki do koszu.
Nic. Idę dalej, dziękuję.
Niektóre samice i papier.
Przepraszam, pana.
No.
W jakiej cenie takie jaśniaki?
To różnie. Stuwa, sto pięćdziesiąt, sto.
O.
To ile da?
Numer telefonu może chce pan udostępnić?
Ale nie, bo to nie ma wysyłek, to co z tego?
A.
Ale tak się nie bawi, to wysyłamy tam, kurde. Zadzwonić, bo to nie taki, bo to jest świnia, zdjęcie.
Przepraszam, jaka to cena tych? Co to jest?
Łyski saksońskie dwuczubę.
I jaka to...
dwieście pięćdziesiąt złotych.
Ile?
dwieście pięćdziesiąt złotych.
dwieście pięćdziesiąt. Za całą parę.
Za całą parę.
A te tutaj? To tak samo, tak? Taka sama nazwa ich?
To są czajki saksońskie.
A, czajki. I jaka to?
A też dwieście pięćdziesiąt złotych.
Też dwieście pięćdziesiąt.
Pakujesz? Nie. Puszczam to drugiego.
Tak, po zawodach.
To jeszcze zostawię.
Nie, gościa nie. Załamany.
Kolego, marchewkę, marchewkę to załatwisz, czy trzeba sam wziąć? Bo buraczków to tu nie ma. Ale kiedy? Za miesiąc?
Młodo będę brał.
Aha, no faktycznie. Nie ma co.
A i jaka, jaka cena tych papug?
Na górze po stówce, a te na dole po sto pięćdziesiąt za sztukę.
A. I te, i te za sztukę.
Tak.
Numer telefonu może chcecie udostępnić?
Nie, tam nie potrzebuję.
Niekoniecznie. Okej. A te tutaj obok?
Po czterdzieści złotych za sztukę.
A, te po czterdzieści. Mniej jaka? Czy sprzedało się chyba niż w tamtym tygodniu.
No kurczę, wiesz, dzwonili ostatnio, wczoraj do mnie też chłop dzwonił, czterdzieści chciał od razu. Mówi, że twój filmik oglądał.
O, jednak coś tam to...
No nie wiem, mówił, że dzisiaj chyba ma się zjawić, zobaczymy.
A, coś tam, jakaś skuteczność tego jest.
No, no. A i oj, wczoraj z Pułtuska do mnie jakiś człowiek przyjechał też, zabrał parę.
O. No, a jak tutaj tych cena?
Tak jak ostatnio, cztery stówki w górę.
A, czterysta w górę. Za parę czy za, za, za sztukę za parę?
Za sztukę. Dzisiaj tak się nie prezentuje, zimno.
Zimno, tak, tak. Może powtórzymy dzisiaj numer też?
pięćset jedenaście, trzysta trzynaście, dwieście siedemdziesiąt sześć.
Zapraszamy do kontaktu.
Tak, zapraszamy do kontaktu.
A tutaj? Jaka cena tych?
czterysta czarna, trzysta pięćdziesiąt czerwony.
A krymeczki?
Krymeczki za komplet trzysta trzydzieści.
A ta blawinderka?
Dwie stówki.
Mm, numer ten sam, jeden czy nie? Nie, nie.
Nie.
Też chcemy udostępnić czy nie? Koniecznie.
To mogę udostępnić numer pięćset trzy siedemset trzydzieści trzy pięćset siedemdziesiąt jeden.
Jakie ceny te blawindy?
Tutaj dwieście, ta, a ta pięćset.
A ten czarny? Też tutaj?
Samczyk pięćset.
Tak? Więcej. Łapcie duszę. pięćset taka sztuka.
pięćset, tak.
I dużo takich kurwa małych, czterdzieści, pięćdziesiąt, bociany po pięćdziesiąt.
W jakiej cenie takie bocianki? Po pięć dych. A te na górze?
Widymek pięćdziesiąt, a e, cypele po dwadzieścia.
A nie po trzydzieści?
E,
Nie.
po trzydzieści to ty ode mnie wziąłeś.
Co idzie interes, nie? Ale zaraz idziemy. Panie dyrektor, zaraz idziemy.
Mm. No dobrze, no.
Dzisiaj mówię, kurde.
Słuchaj, siedem zostało, daj trzy dychy i zabieraj jeden na sprzedaż. I jedziesz. Co?
Dobra.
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 W jakiej cenie te pawie?
To ja ich karton zapakuję i zaraz przyniosę.
Dobra. Wiesz co, te cztery dychy.
Cztery dychy. Cała para?
Cała para.
A te kurki?
Po czterdzieści złotych.
czterdzieści.
A te?
Te po pięćdziesiąt parka.
pięćdziesiąt par. A te na dole?
Te po piętnaście. Same koguty.
A, same koguty.
Staram się jak najmniejsze ceny, konkurencja musi być.
<laughs> No tak.
Musi być. Musi się Musi się zgadzać.
Konkurencja musi być. To No.
Ja idę zaraz przyjdę.
Grzybki to te zielonki pewnie, tak?
Nie, zielonki to te.
Aha, tu zielonki. A to?
To są maślaki.
Aha, aha.
Nie chce mi dobrać dwie pary, żeby byli. Nie wiem dobre.
A te? Te
Tam to są kośnianki kosiwe. Te są zielone, a to są siwe. Ta sama nazwa, tylko to są zielone, a to siwe.
Aha, aha. I jak to, jaka to cena za coś takiego? Jak to
No to te to po trzydzieści złotych te, A te po piętnaście.
Aha. Aha, a te po piętnaście.
Ale co z tego? Jak samice jajek. A samice jajek nie.
Jaśniaczki.
Słuchaj, bo to jest tak. Jeśli ty przestajesz płacić ubezpieczenie, nie? I nie płacisz w ogóle, tak jak ja kupuję te Simpsony Z od ludzi, nie, to dziesięć lat jest niepłacone ubezpieczenie, nie? Jeśli ja tego już w życiu nie zarejestruję, kary nikt nie zapłaci. A płaci się za karę, jak jest przerwa, nie, przerwa w ubezpieczeniu. Czyli na przykład jak nie było dziesięć lat, ja zarejestruję, to dopierdolę temu, co ja od niego kupiłem.
Że on nie płaci.
Bo, bo ja kupuję od, na przykład w dniu jutrzejszym, w dniu jutrzejszym.
W jakiej cenie te jaśniaki?
A jak ktoś był posiadaczem, w tym momencie...
Tak?
Od pięćdziesięciu do stu.
Aha, od pięćdziesięciu do stu.
Masz tam już w ogóle ubezpieczałeś, nie ubezpieczasz, to nie mają prawa nic zrobić, bo nie ma przerwy.
Ja tak lubię Mercedesa zwykłego, co mam. Kupiłem go i on był ubezpieczony, jeździłem na ubezpieczeniu tego, co od niego kupiłem. I wiesz, zapomniałem go, on, on wyrejestrował i to ubezpieczenie do, na niego jak było, to jeździłem, potem ono się skończyło, ja na siebie nie przepisałem i, i miałem tydzień przerwy.
no
Ale przy pisaniu
I, i łapę dostałem.
Nie chcę, bo żeby krysza nie pękła, wiesz, jak
Może nie będzie tak źle. Kura trzydzieści sześć, trzydzieści pięć.
Dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę. Jakieś pytania poproszę w komentarzu. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.